Dzień dobry Państwu ze studia WPS Production w nowym roku 2015 witają Państwa i Paweł Ziemiński.
Dariusz Kosiur
Rok 2015 to rok bardzo ważny, może się okazać dla życia nie tylko Polaków, ale i Europejczyków, a może i całego świata, dlatego że polityka globalna bardzo przyspieszyła, że szuka się jakiegoś rozwiązania zasadniczego. Rozpoczęło się już w zeszłym roku, a nawet w 2013, bo przecież konflikt na Ukrainie nie był czymś przypadkowym, a przecież wtedy też już toczyły się konflikty na Bliskim Wschodzie. Byliśmy po tym okresie tych rewolucji w południowej Afryce. Ciągle atakowana i do tej pory destabilizowana jest Syria. I wydarzenia z 2013-2014 roku przeniosły nagle ten zapalny punkt już na teren Europy, bo niedaleko w graniczącej z Polską Ukrainy rozpoczął się antykonstytucyjny przewrót, gdzie zainstalowano nowe władze pod hasłem w cudzysłowie demokracji, ale to było oczywiście niezgodnie z porządkiem konstytucyjnym Ukrainy. I mało tego, zaczęło się to rozwijać w kierunku, który znamy bardzo boleśnie z historii Polski, z przełomu lat 40. i nawet już początku prawie lat 50., kiedy to ten ludobójczy, szowinistyczny nacjonalizm ukraiński, nie mylić ze zdrowym nurtem narodowym, który powinien wreszcie być doceniony w życiu narodów europejskich, państw europejskich, ale ten szowinizm ukraiński, podgrzewany przez tych suflerów z zagranicy, spowodował olbrzymie ofiary polskie, ale także ludności ukraińskiej, bo przecież nie wszyscy Ukraińcy byli banderowcami. Na tych resentymentach zaczęto budować także to niby nowe państwo ukraińskie, ale ze starą tradycją ludobójczą, co mieliśmy możliwość zaobserwować po wydarzeniach w Odessie w tamtym roku. No ale wracamy do roku 2015. Mówimy, że może to być rok decydujący, dlatego że dla Polaków to będzie rok dwóch wyborów. Wyborów na urząd prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej i wyborów do parlamentu, czyli do Sejmu i Senatu. Wybory prezydenckie to już niedaleka perspektywa, bo z tego kalendarza, który narzucono zgodnie z ordynacją wyborczą i z tego nadzwyczajnego trybu wyboru prezydenta Komorowskiego po katastrofie smoleńskiej, kiedy zginął urzędujący prezydent Lech Kaczyński i kalendarz wyborczy został nieco zmieniony, to obecne wybory przypadają na jedną z trzech dat. 3, 10 albo 17 maja. 3 maja to jest święto narodowe, więc należy wykluczyć. 10 maja chyba też jest mało prawdopodobny, bo 9 maja, 8-9 maja to jest rocznica zakończenia, okrągła rocznica zakończenia II wojny światowej, bo przypomnijmy, że w tym roku, w 2015, będziemy mieli okrągłą 70. rocznicę zakończenia II wojny światowej i to będą duże uroczystości, szczególnie w Rosji, ale także to przybierze charakter uroczystości europejskich. Sądzę, że ta data też jest mało prawdopodobna, czyli najprawdopodobniej wybory prezydenckie będą, pierwsza tura będzie ich na pewno chyba właśnie 17 maja. No.
To jeszcze trzeba byłoby sprawdzić teraz, kiedy <clears throat> był zamach majowy. Którego maja? Nie pamiętam tego. 26, 12, a nie, no to 17 mogą być.
12. <laughs> Także maj to się może okazać niebezpieczna dla Polaków pora. No powinniśmy mieć tego świadomość. Mamy tego świadomość niewątpliwie jako środowiska narodowe w Polsce, ale mamy też świadomość tego, jak wyglądają obecnie, to znaczy w tym okresie po 1989 roku wybory w Polsce. Między innymi też wybory prezydenckie. Bo te pierwsze wybory, tak zwane niby właśnie prezydenckie według jeszcze starego trybu, bo nieżyjącego już generała Jaruzelskiego, prezydenta wybranego już po tej rzekomo przełomie demokratycznym w 1989 roku, jeszcze wybierano nie w wyborach powszechnych, tylko Zgromadzenie Narodowe wybierało. A potem już zaczęły być wybory według nowych zasad, według ordynacji, która dawała możliwość wyborów bezpośrednich przez wszystkich wyborców, czyli w tej sytuacji jest to prawie 31 milionów Polaków, bo tyle ma prawa wyborcze.
No tak, ale właściwie te wybory to jest w sumie żart, to jest sprawa niepoważna, to jest jedna wielka hucpa, bo no, nawet w tej chwili jeszcze nie znamy wszystkich kandydatur, jest ich kilka. A poza tym, no, gdzie ci ludzie mają się ukazać społeczeństwu? W jakich mediach mają się pojawić? Żadne media nie pokazują nam jakichś autentycznych kandydatów różnych grup społecznych czy innych partii poza tymi partiami koncesjonowanymi przez żydowski system. A poza tym właściwie to jest jeden tylko poważny kandydat, który z całą pewnością zostanie prezydentem, wygra te wybory. No to jest ten obecny urzędujący prezydent. I tutaj nawet nie można byłoby się zabawić i przyjmować zakładów, prawda? No bo jest jeden pewniak, więc Kto będzie stawiał na pewniaka, no to się niewiele wtedy wygra, jakby przyjmować jakieś bukmacherskie zakłady.
W oparciu o to, co dzieje się na obecnej scenie politycznej, kiedy w zasadzie nie ma zainteresowanych stron, żeby zmienić układ, który się utrwalił po okrągłym stole, tak naprawdę, to rzeczywiście kandydat ten obecny, czyli Bronisław Komorowski, no ma wielkie szanse, żeby być powtórnie wybrany, dlatego że już nawet Jarosław Kaczyński nie zgłosił swojej kandydatury, nie czując się na siłach, tylko zgłaszał pana Dudę, Andrzeja Dudę, prawda, nie mylić z przywódcą ruchu związkowego, związku zawodowego, też o tym samym nazwisku. To już tu jest pewna taka dezorientacja, ludzie nie wiedzą, o jakiego Dudę chodzi, ale to jest jeden powód.
No tak, bo nikt go nie zna.
Natomiast najistotniejszy powód to jest ten, o którym wspomniałeś, to znaczy ta sytuacja medialna. Każdy, kto przeżył ostatnie kampanie wyborcze, czy to były wybory parlamentarne, czy prezydenckie, wie, że dwie rzeczy są najistotniejsze. Najistotniejsze w sensie dotarcia do bardzo zdezorientowanej opinii publicznej, do polskiego społeczeństwa, czy też jeszcze nawet żywiąc taką nadzieję do polskiego narodu, jest ta bariera medialna, którą trudno przełamać z tego względu, że kandydaci, którzy są kandydatami spoza kręgu okrągłego stołu, są eliminowani z publicznej debaty. Sam byłem w 2005 roku w sztabie wyborczym kandydata na prezydenta doktora Jana Pyszko, no znanego między innymi Polonii, dlatego że sam był obywatelem także Szwajcarii, osobą znaną w środowiskach polonijnych i wiem, jak wyglądało traktowanie kandydatów przez publiczne i niepubliczne media. Była to po prostu zwykłe eliminowanie i ustawianie kandydatów od razu. Oczywiście to było sprzeczne z prawem. W dwóch kategoriach. Kandydaci pierwszej kategorii, pierwszej ligi, czyli wówczas to Donald Tusk i Jarosław Kaczyński, bo on wtedy kandydował na prezydenta, jeśli sobie dobrze przypominam. No i ta druga liga, jak gdyby pozostali kandydaci, gdzie niektórzy nie wytrzymywali nerwowo i w tak zwanych ustawkach medialnych w studiach telewizyjnych, na przykład jak Stanisław Tymiński czy pan Słomka, wychodzili sprowokowani przez dziennikarzy. A niektórzy oczywiście pozwalali narzucać sobie pewien scenariusz wydarzeń.
i przyjmowali tą rolę drugoplanowych kandydatów. I teraz pozostaje pytanie, jak zareaguje społeczeństwo, jak zareagują ewentualni kandydaci w wyborach prezydenckich. Oczywiście, jeżeli to będą kandydaci z kręgu okrągłostołowego, to oni będą akceptowali ten scenariusz, że będzie jeden właściwy kandydat dla okrasy, no ktoś tam będzie kontrkandydatem, jakiś pan Duda, czy jakaś tam pani Ogórek, no i to będzie miała być ustawka, gdzie zwycięzca jest prawie pewien. Natomiast pytanie, jak ma zachować się polskie społeczeństwo, polski naród? Czy powinien respektować te narzucone reguły ordynacji wyborczej i tą zwykłą mistyfikację, nierówne traktowanie pod względem medialnym kandydatów, czy powinni zareagować inaczej? Ten drugi powód trudny, który jest w kampanii wyborczej, to odpowiedni fundusz wyborczy, którym dysponują bądź nie dysponują kandydaci. Oczywiście ci okrągłostołowi dysponują nieograniczonymi środkami finansowymi, wprawdzie tam dla przyzwoitości mówią, że korzystają z jakichś kredytów albo z jakichś tam wsparcia, ale tak naprawdę mają dostęp do środków w sposób nieograniczony lub po prostu wystarczający do tego, żeby sfinansować wydatki. No i kandydaci, nazwijmy to, nie pozaukładowi, którzy takich możliwości nie mają. I teraz, jeżeli te dwie sytuacje nie zostaną rozwiązane, to praktycznie start w wyborach jest bezsensowny, dlatego że niedysponowanie odpowiednim funduszem wyborczym oraz niedysponowanie równymi prawami dostępu do mediów eliminuje kandydata z publicznej debaty, a tym samym nie ma możliwości, żeby przeciwstawić kandydata skutecznie tej propozycji okrągłostołowej. No taki jest mój pogląd. Z własnych doświadczeń z 2005 roku, bo to widziałem od kuchni, jak to się mówi. Wiadomo, jakie jest nastawienie dziennikarzy zarówno mediów publicznych, jak i niepublicznych. To jest oczywiście układ koteryjny, uwikłany w obecny system polityczny i dziennikarze będą nastawieni oczywiście na niszczenie kandydatów nieokrągłostołowych. Prawda? Będzie to bezwzględny medialny atak, próba skompromitowania na różnych płaszczyznach, czy to zawodowej, czy to osobistej, czy to jakiejś tam politycznej, czy obyczajowej, no na każdej i z tym się trzeba liczyć. No i oczywiście kandydaci rozpieszczani, to znaczy ci okrągłostołowi, którzy będą rzekomo ze sobą współzawodniczyć. Zwycięstwa będzie wyznaczone już wcześniej. No w tym układzie obecnie to jest oczywiście ten prezydent, który nic nie robi i to jest najlepsza jego funkcja, czyli Bronisław Komorowski, który od czasu do czasu tylko sprawuje jakąś tam taką dekoracyjną funkcję, no i potrząsa już nawet nie szabelką, tylko jakimś takim menorą właśnie, no bo bardzo lubi ten
Menorą.
Z Michaelem Schudrichem. <laughs> Podpalają menorę.
ten atrybut władzy, no chyba nie państwowej polskiej. To jeżeli sobie zdajemy sprawę z tej realistycznej sytuacji, to jest decyzja konieczna do podjęcia, czy środowiska narodowe, patriotyczne występują w tych wyborach, biorą w nich udział, czy też stawiają pewne ultimatum polityczne, narodowe, które się opiera na zakwestionowaniu tych nierównych warunków. To ultimatum, które w pewien sposób sformułowaliśmy, nawet na stronie Wierni Polsce Suwerennej stowarzyszenia naszego. Ona się dokładnie nazywa Wierni Polsce 1.wordpress.com, ale spopularyzowaliśmy też ten postulat tego ultimatum narodowego na innych portalach jak neon24.pl. Jeżeli to ultimatum zostanie zastosowane, a władza na nie nie zareaguje, a za chwilę powiemy o tym ultimatum, to wtedy wydaje się, że start w wyborach jest straconym czasem.
Znaczy, to właściwie już od razu można powiedzieć, bo to jest do przewidzenia, władza na to nie zareaguje, a społeczeństwo jest niezorganizowane kompletnie, także no nie jesteśmy w stanie stworzyć warunków takich, żeby wygrał przedstawiciel strony narodowej. Zwłaszcza że nawet nie ma takiego przedstawiciela w tej chwili jeszcze, prawda? No bo jak się grupa nie zorganizowała, to tego przedstawiciela nie przedstawiła. Ale jak mówiłeś przed chwilą o tym, że Żydomedia będą przede wszystkim forowały <laughs> tego kandydata najlepszego, który ma wygrać, Bronka Komorowskiego, a reszta będzie sekowana, to oni się nawet nie muszą wysilać. Przecież ty brałeś udział w kampanii prezydenckiej jeszcze ponownie, wtedy kiedy ja byłem kandydatem, no to nas wyłączyli zaraz na samym początku, żebyśmy nie mieli żadnej szansy pojawić się w mediach, bo już Żydo reżim wiedział, co możemy powiedzieć i oni się tego panicznie boją. I oni wyłączą natychmiast takiego kandydata, który będzie reprezentował jakiekolwiek poglądy, politykę narodową.
No tak, bo właśnie to wyprzedziłeś mnie, bo to były te takie dwa bezpośrednie doświadczenia wyborcze. W 2005 i 2010, kiedy w tej sytuacji nadzwyczajnych wyborów wystawiliśmy twoją kandydaturę, właśnie Dariusza Kosiura jako kandydata na prezydenta i wtedy spełniając tam formalne wymogi, czyli zebrania tych ponad 1000 podpisów, żeby zarejestrować kandydata, tam było chyba blisko 1300, zakwestionowano 300 tam kilka, żeby było mniej niż 1000 i żeby uznać, co potwierdził też ponoć sąd, chociaż nie pokazał nam protokołów, Sąd Najwyższy, że nie spełniliśmy formalnych wymogów i nie można zarejestrować nawet kandydata.
I to było fałszerstwo wyborcze.
Tak, no to było fałszerstwo wyborcze i teraz,
Tak jak w tej chwili samorządowe są sfałszowane, tak samo i już wtedy fałszowano. Od samego początku się fałszuje te wybory.
czyli postawmy jasną tezę, że jeżeli nie będzie odpowiedniego klimatu narodowego, nie będzie siły organizacyjnej, nie będzie zwartego Komitetu Prezydenckiego, czy też Narodowego Komitetu Wyborczego, czyli pewnej grupy no, uznanych, akceptowanych społecznie autorytetów, które staną jak gdyby murem za pewną kandydaturą, to wtedy start w takich wyborach jest po prostu niemożliwy. Dlatego, że reżim, który panuje w tej chwili w Polsce, zrobi wszystko, żeby nie dopuścić kandydata do startu w wyborach. Prawda? Czyli jeżeli środowiska narodowe, środowiska polskie, bo trzeba to powiedzieć wyraźnie, środowiska polskie, bo jest to wybór między kandydatem środowisk polskich albo akceptowanie antypolskiego prezydenta. Jeżeli ten wybór nie zostanie dokonany i nie zostanie to poparte odpowiednią inicjatywą narodową, determinacją narodową i siłą organizacyjną, to wtedy start w wyborach jest niemożliwy. Czy wobec tego podejmujemy tę decyzję? Musimy spytać środowiska w Polsce i za granicą, w środowiskach polonijnych, że jest wola, jest sytuacja konkretna, historyczna w tej chwili, dlatego że Europa i świat jest bardzo zdestabilizowana. Polsce grozi naprawdę duże niebezpieczeństwo ze względu na to, że nie ma ośrodka politycznego, który w tej niepewnej sytuacji politycznej gwarantuje Polsce przetrwanie. Polska staje się rzeczywiście przedmiotem różnych interesów wschodnich, zachodnich, zaoceanicznych, tylko nie naszej racji stanu.
Nie polskich, tak. I teraz, jeśli ktoś się zastanawia, czy iść na te wybory, czy nie iść na wybory i wybierać między Komorowskim i resztą, która się tam pojawi, to właściwie można zastosować bardzo prostą kalkę. Stosunek tych wszystkich kandydatów do tego, co się stało na Ukrainie, do żydobanderyzmu ukraińskiego. Prawda? Do tych bandytów, którzy obalili legalną władzę, legalną, bo uznaną przez Unię Europejską. Janukowycz, rząd Janukowycza, władza Janukowycza, jego prezydentura były uznane jako demokratyczne władze wybrane chyba w 2010 roku i zostały obalone przez żydobanderowców. I teraz, jeśli ci, którzy kandydują, łącznie z Komorowskim, oni popierają żydobanderyzm, no to my wiemy, czy ich popierać, czy nie. Powinniśmy wiedzieć. Ci ludzie są całkowicie, powinni zostać przekreśleni i nie ma sensu iść na te wybory, no bo po co? Zresztą, czy pójdziemy, czy nie pójdziemy, Komorowski i tak będzie prezydentem. Ale ten system żydowski jest na tyle bezczelny, że wystawia ludzi, którzy nie są przypadkowi. Tak jak na przykład SLD. Ty wspomniałeś o tej pani Ogórek Magdalenie. Ja tylko powiem co nieco, rzucę kilka informacji o tej pani. Ona pracowała na przykład w kancelarii prezydenta Kwaśniewskiego. Była szefową gabinetu Grzegorza Napieralskiego z SLD. Później była konsultantem Narodowego Banku Polskiego, ale powiedzmy sobie, że ona ma wykształcenie związane z Kościołem, na tym się zna.
Na sprawach Kościoła katolickiego, a była konsultantem Narodowego Banku Polskiego. W tej chwili ona występuje jako właśnie specjalistka od spraw Kościoła.
No ale występowała też jako aktorka w serialach.
No tak, w dwóch, zdaje się, tam takie jakieś drobne scenki. I teraz jako specjalistka od spraw Kościoła pracuje w telewizji śniadaniowej. No i stamtąd ma kasę. Stamtąd. I to jest kandydatka na prezydenta. Ale to nie wszystko. W takich żydowskich tam ploteczkach w internecie znalazłem jej zdjęcie, jak siedzi z panem Węglarczykiem, redaktorem wychowanym, przygotowanym do tej roli przez Michnika. Ale kim jest Węglarczyk? Węglarczyk jest wnukiem Flejszarba, czyli pułkownika Światło, bandyty ubowskiego, który w 1953 roku uciekł z Polski w obawie przed karą, jaka go mogła spotkać za morderstwa na Polakach, uciekł na zachód, w Berlinie Zachodnim. Pierwsza dama, jej rodzice, pierwszej damy obecnej, żony Komorowskiego, również byli pracownikami UB, pracowali pod pułkownikiem Światło. W 1968 roku zostali wyrzuceni dopiero, przeszli w dość młodym wieku na emeryturę, bo chyba mieli tam między 40 a 50. I to jest cały ten układ towarzysko-rodzinnych powiązań w Polsce. To są tacy ludzie. Prawda? No więc, czy iść na wybory? No to sprawa jest oczywista. I prawdopodobnie jednym z kandydatów będzie także Paweł Kukiz, znany lider zespołu Piersi, który popiera żydobanderyzm. Był na Ukrainie, był na Majdanie, śpiewał dla tych żydobanderowców.
No tak, a jednocześnie przedstawiany jest jako nowa twarz, jako przedstawiciel takiego oddolnego nurtu niezadowolenia, oburzonych, zmielonych i tak dalej. Czyli system okrągłostołowy oraz ci reżyserzy zagraniczni tej całej ustawki polskiej wiedzą, że w polskim kotle kipi, prawda, że niezadowolenie społeczne jest bardzo duże. Wyraz temu dają górnicy, rolnicy, no wszyscy szykują się do protestów, więc trzeba to w jakiś sposób rozładować, tę atmosferę. No z jednej strony można prowadzić jakieś udawane rozmowy z tymi stronami konfliktów, a z drugiej strony no, doprowadzić do tego spektaklu wyborczego w atmosferze takiego totalnego nieprzygotowania strony patriotyczno-narodowej, rozbitej, niezorganizowanej, z wieloma kandydatami, z kandydatami, którzy udają patriotów, którzy udają zatroskanych o Polskę, a jednocześnie którzy postępują sprzecznie z podstawowymi interesami narodowymi. No bo jak można brać poważnie kandydata, który wiedząc, czym był banderyzm, czym był szowinistyczny nacjonalizm i czym było nierozliczenie się z tego dorobku ideowego i konkretnego przestępczego działania, teraz występuje się na trybunach razem z poplecznikami banderyzmu, którzy teraz znowu w sposób niekonstytucyjny przejęli władzę na części terytorium Ukrainy. Na szczęście w tej wschodniej ten nurt słowiański, trzeźwo myślący, postawił opór i sytuacja na Ukrainie jest sytuacją z jednej strony wewnątrzukraińską, ale także bardzo zapalną sytuacją środkowoeuropejską. I to, jak powiedziałeś, bardzo dobrze określa zachowanie polskich polityków w stosunku do tego konfliktu, określa, mówi w zasadzie w skrócie wszystko o tym, z kim mamy do czynienia. Prawda? Bo wiemy, że każdy popierający ten reżim przestępczy obecnie instalowany na Ukrainie, to jest antypolak. To jest przedstawiciel nurtu szkodliwego dla polskiej racji stanu. I tak można by było,
I dla pokoju w Europie.
i tak moglibyśmy tę sprawę na tym etapie zamknąć. Natomiast oczywiście staje kwestia, czy mamy swoje wymagania w stosunku do kampanii wyborczej i do tego, żeby być aktywni w okresie tej kampanii, bo albo bojkot, co jest pokazaniem, że środowiska narodowe odpowiedzialne za Polskę właściwie oceniają tę nierówną grę sił, albo zachowanie bardzo zorganizowanej grupy zdeterminowanych Polaków, którzy podejmują walkę, ale w ramach przez siebie też w jakiś sposób określonych.
To znaczy udział w tych wyborach miałby sens tylko wtedy, jeśli wyłonilibyśmy kandydata strony narodowej i naszym podstawowym celem byłoby po prostu pojawienie się w mediach, bo o jakichkolwiek szansach na wygranie to nie może być mowy. To jest po prostu niemożliwe, bo Żydosystem nas nie dopuści. Ale chodziłoby o to, o pojawienie się w mediach, żeby kandydat strony narodowej mógł przedstawić narodowe treści, narodową politykę w mediach.
Oczywiście pozostaje jeszcze jeden element, którego nie jesteśmy w tej chwili w stanie rozstrzygnąć. Stopień destabilizacji sytuacji w Europie jest na tyle duży, że może układ sytuacji wewnątrzeuropejskiej być taki, że pojawienie się kandydata narodowego będzie możliwe i wejście na warunkach, które zaproponuje ten Narodowy Komitet Wyborczy, da możliwość współzawodniczenia, a nawet wygrania w wyborach prezydenckich. Ale to pozostawmy sytuacji, która za chwilę, bo w ciągu najbliższych 2 miesięcy się rozstrzygnie. Na dzisiaj chcielibyśmy na tym skończyć. Ze studia WPS Production mówili do Państwa i Paweł Ziemiński.
Dariusz Kosiur.